Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na przesłanie, w którym zobaczymy sobie, na co teraz w naszym życiu jest dobry czas. Do wyboru będziecie mieli dwie talie. To jest, kochani, boski tarot, tutaj pierwsza talia, a także Thelema tarot. Także zastanówcie się, która energia tutaj z Wami bardziej rezonuje. Ja rozpoczynam od boskiego tarota. No to zobaczmy, moi drodzy, na co teraz jest właściwy czas w naszym życiu. Czyli czym teraz właśnie powinniśmy się w naszym życiu zająć. Czasami jest tak dużo spraw, że nie wiemy, co jest ważniejsze, co jest najważniejsze. No to zobaczmy, czym tutaj powinniśmy się zająć w naszym życiu. Na ten moment. Na ten moment, co jest tutaj najbardziej istotne? Najbardziej istotne, najbardziej istotne. Karta Słońca. Bardzo piękna energia. Z czym jest związana karta Słońca? Słuchajcie, przede wszystkim z tym, żeby zobaczyć, że w naszym życiu jest bardzo dużo powodów do radości i do wdzięczności, do szczęścia. Czyli teraz jest dobry czas na to, żeby docenić to, co Ty już w swoim życiu masz i to, co w Twoim życiu dobrego jest, ponieważ w ten sposób będziesz otrzymywać jeszcze więcej tego, co piękne, jeszcze więcej tego, co dobre. Więc tutaj pierwsza karta, to znaczy pierwsza myśl jest dla mnie związana właśnie z tym, że teraz masz nauczyć się patrzeć na słoneczną stronę swojego życia. Ale też czuję tutaj energetycznie taki przekaz, że powinieneś właśnie iść teraz w stronę słońca, czyli iść w stronę tego, co Ciebie rozpromienia, w stronę tego, co powoduje, że Ty jesteś szczęśliwy. I to jest też dla mnie tutaj taki moment zatrzymania się i zastanowienia. Właśnie co jest we mnie takiego, co powoduje to szczęście, co powoduje tę radość.
i robienia tego więcej, tego, co jest właśnie dla Ciebie takie wznoszące, uskrzydlające Ciebie. Ale też jeszcze słyszę tutaj takie przesłanie, że możesz mieć w swoim życiu wielkie skarby, możesz mieć w swoim życiu wielkie bogactwa, ale może zupełnie nie odbierasz tego w kategorii sukcesu, szczęścia. Może to po prostu też w pewien sposób jakoś dla Ciebie spowszedniało. Coś, co na przykład innym by sprawiło przyjemność, czy coś, o czym inni ludzie marzą, Ty być może patrzysz na to jako na coś takiego oczywistego, a nie jest to oczywiste. Nie jest to oczywiste. I właśnie to jest ten moment takiego zatrzymania się i zobaczenia na swoje życie w kategoriach tego słońca. Patrzenia przez inny filtr niż być może do tej pory. I na to jest właśnie dobry czas. Ale też tutaj karta słońca mówi o tym, że to jest dobry czas, żeby w ogóle podnieść swoją energetykę, podnieść swoje wibracje, żeby poczuć się lepiej. Tutaj też bardzo możliwe dla niektórych, że to jest ten moment, gdzie trzeba będzie postawić siebie w centrum swojego wszechświata, ale nie patrząc na to z perspektywy takiej egocentrycznej czy egoistycznej, że wszystko ma się kręcić wokół mnie, tak? Tylko Ty teraz właśnie powinnaś jakby postawić siebie w centrum swojego wszechświata, żeby innym ludziom, którzy przebywają z Tobą, też było dobrze. Czyli Ty właśnie teraz powinnaś, czy powinieneś zauważyć w tym wszystkim siebie i odpowiadać na swoje potrzeby w sposób taki najbardziej zdrowy, najbardziej taki też szybki, tak? Żeby nie pozostawiać na przykład siebie w takiej energii braku, w energii niedostatku.
W tym momencie, kiedy właśnie Ty też postawisz siebie w tym centrum, ale tak jak mówię, w tym zdrowym aspekcie, inni ludzie będą się dostrajać do Ciebie, będą się dostrajać do Twojej energetyki. I to też powoduje, że Ty nie potrzebujesz innych ludzi zmieniać, czy na innych ludzi w jakiś sposób wpływać, tylko Ty, tak jakby patrząc na siebie, pracując nad sobą, powodujesz, że inni ludzie dostrajają się do Ciebie, czyli zaczynają upodabniać się energetycznie, tak? Tak. To jest to, co tutaj mi się pokazuje na pierwszy plan. Na pierwszym planie. I karta Słońca to jest w ogóle też wewnętrzne dziecko. Uzdrawianie wewnętrznego dziecka, ale w tym takim zdrowym też aspekcie, bo nad tym wewnętrznym dzieckiem też nie możemy pracować latami, tak? Przynajmniej ja to czuję, tak? Trzeba mieć świadomość istnienia tego wewnętrznego dziecka i trzeba to wewnętrzne dziecko uzdrowić, utulić, ale też pozwolić jemu dojrzeć, tak? Żebyś ty teraz w swoim życiu stawiał się do świata z pozycji właśnie osoby dojrzałej emocjonalnie, osoby dorosłej, tak? Czyli nie stawiasz się z pozycji nieutulonego dziecka do świata, tylko stawiasz się z pozycji dorosłej, dojrzałej, z utulonym wewnętrznym dzieckiem, tak? Czyli stajesz się swoim też opiekunem. Tak to tutaj czuję, moi drodzy. W ogóle też temat dzieci w Waszym życiu może być bardzo istotny. Dzieci, które macie. Albo może właśnie czas też przypomnieć sobie, co jako dziecko na przykład lubiłaś, lubiłeś i rozwijać się w tą stronę, rozwijać się w tym kierunku, tak? Też słyszę, że tutaj ważne jest jakieś poruszenie, żebyś Ty także nadał ruch w swoim życiu, ten właściwy ruch, przypominając sobie to, co jest właśnie dla Ciebie ważne i istotne. Dobrze, zobaczmy tutaj z kart pozytywnych myśli, Jakie przesłanie? Tak, czas się wznieść. No, bardzo adekwatne, ponieważ tutaj mamy właśnie postać, która się wznosi, a tutaj mamy słońce, które też się wznosi. Mamy podobny ruch też ręką. Zobaczcie, jaka synchronizacja. Tutaj i tutaj. Czas się wznieść, moi drodzy. Zdecydowanie tak. Zobaczmy, co tutaj jest powiedziane. Niezależnie od tego, co dzieje się w naszym życiu, zawsze mamy potencjał, by wznieść się ponad to. Decyzja, by powstać, jest ważna. Wynurz się z negatywnych myśli lub ograniczających przekonań. Opuść naszą strefę komfortu lub wznieść się ponad użalanie. Wyjdź z dołka bądź wynurz się z torby z chipsami. <laughs> Wstań, umiłowane. Na co czekasz? Tak, czyli to jest czas Twojego powstawania, wznoszenia się i to jest teraz ten moment w Twoim życiu, który Ciebie do tego zaprasza. Także życzę Tobie wszystkiego dobrego. Zapraszam do czytań, do kursu Odzyskaj swój blask. A teraz, kochani, dla osób, które wykupują czytania, ten kurs jest minus 50%. Także dziękuję, trzymajcie się i buziaczki dla Was. Pa, pa. Przechodzimy <clears throat> do Thelemy. Dzień dobry, dwójeczki. Zobaczymy sobie, na co teraz jest dobry czas w Waszym życiu. Popatrzmy, na co teraz jest dobry czas. Kochani, wyskoczyła mi karta. Karta 10 kielichów i powiem Wam od razu, że to jest naprawdę przepiękna, przepiękna energia. W tle czytania też pokazuje się piątka denarów i pokazuje się paź. O, i pokazuje się jeszcze głupiec. I kochani, czuję, że powinnam właśnie tę energię jeszcze tutaj omówić dla Was, tak? No więc tak, to będzie takie tutaj dodatkowe przesłanie uzupełniające, ale jakże ważne. 10 kielichów, czyli to jest energia rodziny, to jest energia miłości. Czyli teraz w swoim życiu skup się przede wszystkim na swojej rodzinie. Tutaj rodzina pokazuje się jako temat ważny, jako temat priorytetowy, jako temat najistotniejszy w Twoim życiu, wymagający od Ciebie zaangażowania, uwagi I ciepła i miłości, ponieważ 10 kielichów to jest właśnie energia domu, ale to jest energia domu, w którym panuje ciepło, w którym każdy ma swoje miejsce, w którym panuje zrozumienie. To jest dom, do którego chcemy wracać. Lubimy tutaj ten czas spędzać wspólnie, przytulać się, czyli teraz jest najlepszy czas dla Ciebie, żeby właśnie zadbać też o potomstwo. I na to by tutaj wskazywała kartę właśnie tutaj dodatkowe z tła czytania, ponieważ mamy piątkę denarów, mamy pazia kielichów i kartę głupca, czyli to dla mnie też jest takie przesłanie, że jeżeli masz dzieci, to te dzieci mogą bardzo mocno potrzebować Twojego wsparcia, Twojego takiego zaangażowania, bo te dzieci mogą na przykład rozpoczynać nową drogę, nową wędrówkę. To może być, kochani, wszystko, to może być po prostu nowy etap w życiu tej młodej istoty. I tutaj mi się pokazuje, że ta właśnie młoda istota tak jakby nie do końca jeszcze w czymś się sama odnajduje, tak? I ona może wymagać no, takiego Twojego wsparcia, poprowadzenia we właściwym kierunku. I tutaj, kochani, bardzo mocno zaznaczają się dzieci, temat związany z dziećmi. Ze zwróceniem uwagi też właśnie na to ciepło domowe, tak? To ciepło domowego ogniska. Moi kochani, gdybyście Wy byli tutaj singlami albo po prostu tak się potoczyło Wasze życie, że obecnie no, nie macie możliwości, tak, mieszkać, nie wiem, ze swoją rodziną, albo może nie macie swoich własnych dzieci, to ja tutaj czuję, że najlepszy czas dla Ciebie jest taki, żeby wejść do jakiejś grupy ludzi, do ludzi, którzy są do Ciebie w pewien sposób podobni. Czyli znaleźć właśnie bratnie dusze. Bo tutaj, kochani, jest taka potrzeba, bardzo duża potrzeba miłości, bycia widzianym, opiekowania się innymi, albo bycia doopiekowanym, tak? Czyli to zależy od Twojej sytuacji życiowej. Dla singli oraz dla tych, którzy mają rodziny i są w związkach, przesłanie jest jedno. Najważniejsza teraz w Twoim życiu jest miłość. Miłość, po prostu miłość. I to taka miłość, która rozlewa się na większą grupę ludzi. Na cały świat możliwe, że też, tak? I teraz właśnie nie inne aspekty, a właśnie temat miłości. Otwierania swojego serca na miłość. <clears throat> Dla tych ludzi, którzy z jakiegoś powodu czują się niewartościowi, czują, że nie są wystarczająco dobrzy i tak dalej, polecałabym zaangażowanie się w jakieś akcje czy w jakąś taką pomoc charytatywną, gdzie możemy się innymi opiekować, byśmy my przyczynili się do właśnie szerzenia tej miłości, do opiekowania się innymi, do opiekowania się też słabszymi, tymi bezbronnymi, tak, istotami. To jest też świetny sposób na terapię, na taką szybką terapię, jak właśnie wyjść z dołka, jak wyjść z depresji, jak wyjść ze smutku, jak wyjść z takiego poczucia, że do niczego się nie nadaje. Zacznij jakby nadawać się dla innych ludzi, dla ludzi słabszych, dla tych, którzy tego potrzebują. Wtedy też będziesz czuć się potrzebny. Ale też, tak jak mówię, to jest świetny sposób na właśnie taką autoterapię dla Ciebie. 10 kielichów to też może być energia spełniania swoich marzeń, ale to są marzenia na polu rodzinnym. Czyli robimy coś wspólnie, robimy coś razem z naszą rodziną, razem ze swoimi dziećmi. Dobrze spędzamy z nimi czas, rozwijamy się wspólnie, tak? I czerpiemy tą radość. I na to teraz jest najlepszy czas i na to teraz jest właśnie ta przestrzeń. Też jeszcze usłyszałam, że to jest taka energia budowania solidnych struktur, solidnych fundamentów dla rodziny, która w przyszłości ma powstać.
To też dla części z Was. Takie tutaj przesłanie. Zobaczmy z kart pozytywnych myśli, co chce być Wam przekazane na ten moment. Poproś o pomoc. Taka tu energia się pokazuje. Czy nieustannie wspierasz innych, a rzadko dostajesz to, czego Ci trzeba? Jeśli tak jest, to nadszedł czas, aby poprosić o pomoc. Nie jesteś superbohaterem, więc nie musisz robić wszystkiego sam. Masz armię aniołów dostępnych na zawołanie. Skontaktuj się z nimi, mów o swoich potrzebach i naucz się otrzymywać ukochane. Kiedy stajemy się otwarci na pomoc, która jest wokół nas, wszechświat zapewnia wsparcie. Pamiętaj, aby wypatrywać znaków. Gdy prosisz o pomoc, zaczną się pojawiać, tak, te znaki. Czyli to też jest takie tutaj przesłanie dla Ciebie, że jeżeli właśnie jest Tobie w czymś bardzo ciężko, bo mamy tutaj kartę 5 denarów, to też powinnaś czy powinieneś nauczyć się prosić o tą pomoc, prosić o to wsparcie, tak? Ale tu właśnie tych, którzy Ciebie kochają, albo tą Twoją najbliższą rodzinę. Tak to tutaj czuję. Cały czas tutaj bardzo mocno czuję taką rodzinną wspólnotę, wspólne takie wspieranie siebie. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was na czytania indywidualne i zapraszam Was też do kursu dla kobiet Odzyskaj swój blask. Ten kurs teraz jest, kochani, minus 50% przy wykupie czytań. A także trzymajcie się cieplutko, buziaczki dla Was i pa pa.